Gminna Rada Działalności Pożytku Publicznego w Strzegomiu została powołana do działania uchwałą Rady Miejskiej w dniu dwunastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Składa się z ośmiu osób, przedstawicieli Rady Miasta, organizacji pozarządowych oraz burmistrza.
Program współpracy jest to jeden z najważniejszych dokumentów programowych, które zostały, są tworzone na gruncie lokalnym i dotyczą sektora pozarządowego. Rada oczywiście wydała opinię pozytywną.
Gminna Rada Działalności Pożytku Publicznego zaprasza wszystkie organizacje pozarządowe z terenu miasta i gminy Strzegom do współpracy i składania własnych projektów.
Chciałabym zaapelować i prosić wszystkie organizacje pozarządowe, które działają na terenie miasta i gminy Strzegom, aby aktywnie włączyły się w pracę i działalność Rady Pożytku, aby zgłaszały swoje wnioski, propozycje do współpracy i do pracy Rady, co po- pozwoli nam usprawnić pracę Rady, wnieść nowe, świeże pomysły i myślę, że w najbliższym czasie zaowocuje to wieloma nowymi i ciekawa, ciekawymi inicjatywami na terenie miasta i gminy Strzegom.